Przemycali narkotyki do kilkunastu krajów. Nawet kilkanaście ton marihuany i innych narkotyków mogli wprowadzić na europejski rynek członkowie kilku grup przestępczych rozbitych przez CBŚP. Na ich czele stali Polacy mieszkający w Hiszpanii. To oni organizowali transporty nielegalnych środków do kilkunastu krajów Europy. Policjanci zatrzymali 170 osób, część z nich to pseudokibice śląskich klubów piłkarskich. Przemycali narkotyki w kołach zapasowych ciężarówek polskich firm. Trzon grupy stanowili Polacy mieszkający na stałe w Hiszpanii, gdzie na szeroką skalę organizowali transporty konopi i innych środków odurzających do kilkunastu krajów europejskich, w tym przede wszystkim do Irlandii, Niemiec, Austrii oraz państw skandynawskich. Część środków odurzających trafiała również na tereny Rzeczpospolitej Polskiej. Gang ten działał co najmniej od 2017 roku i wprowadził do obrotu na terenie Unii Europejskiej nie mniej niż kilkanaście ton marihuany i innych narkotyków. Grupy przestępcze zajmujące się dalszym odbiorem środków odurzających i ich dystrybucją również składały się z obywateli Polski i działały głównie na terenie Irlandii i Niemiec. Narkotyki transportowane były w kołach zapasowych ciężarówek należących do polskich firm spedycyjnych, a także w specjalnie przygotowanych skrytkach albo przestrzeniach pojazdów dostawczych. Jednorazowy transport obejmował od 40 do 200 kg środków odurzających. Zachęcam do komentowania.